Cześć, tu Patka. Przychodzę do Was z zakupami. Będą to zakupy ze sklepiku na strychu, Scrap Pasji i z Allegro. Więc yy, tak, mam yy, pomieszane zakupy. Yy, mniej więcej wiem gdzie, skąd. Yy, tu mam mikrokulki. Wszystkie mikrokulki kupowałam yy, na Allegro. Mam takie czarne, czerwone. To jest taki róż. Nie, to też czerwone dwa razy. Aha, już wiem dlaczego mam dwa razy. To są różowe. <laughs> Mam czerwone, różowe. Taka wojskowa zieleń. Pomarańcz. Żółty. Są takie transparentne. Tu również. Tu są takie yy, przezroczyste. Przezro, nie, nie przez, transparentne, ale z taką yy, poświatą. A tamte były czyste, bez poświaty. No i tu mam takie. Mam jeszcze niebieskie i żółte cekinki, gwiazdki. To chyba był gratis. I tak, yy, ze Scrap Pasji mamy yy, małe bloczki, yy, trzy mintajowe. To każdy zna tę kolekcję. Tutaj sobie dokupiłam mały bloczek, bo będę robić album, a mam tylko jeden i boję się, że mi nie starczą. Tu mamy ten mm, Mermi. Przelecę szybciutko. Tu mamy mintajowe kili. Tu też mam już jeden, ale no, podopakowałam, bo chyba. I tu mamy piątek trzynastego. To chyba też każdy y, zna. Tu jeszcze ze Scrap Pasji mam y, duże arkusze. Y, do, tu do wycinania. Tu taki arkusz. I myślę, że zamówiłam więcej, albo dostałam to w gratisie. Kurczę, nie wiem, ale byłam pewna, że zamówiłam więcej pojedynczych y, arkuszy. No i ze sklepiku na strychu mm, mamy tak, pół perełki. Yy, wziąłem sobie niebieskie, bo robię album dla chłopca, ale no nie bardzo będą mi pasowały. No, coś wymyślę.
Tu mamy te wstążki vintage. Pierwszy raz yy, te wstążki mam. Zamówiłam, bo chciałam zobaczyć, yy, wiecie, materiał, jak to wygląda. Może na Allegro uda mi się gdzieś taniej znaleźć, bo no niestety one nie są najtańsze te wstążki. Tu mam przyrząd do postarzania papieru. Tu mam yy, do, no, no wiecie, <laughs> jak to się nazywa? <laughs> Zapomniałam, no ale wiecie, o co chodzi. Tu mam właśnie wstążkę szarą, właśnie do tego albumu sobie wzięłam, co, co, co robię teraz. No i tu mamy kolekcję z aż cholercia Laserowe Love Vintage Baby Boy. A myślę, że każdy zna tą kolekcję. Pierwszy raz z nią pracuję. I pracuję na białej bazie. Nie lubię białych baz w albumie. No ale życzenie klientki to życzenie klientki. W końcu to nie dla mnie ten album. Ale myślę też, że dzięki tej białej bazie ten album jest delikatniejszy taki. No i tak prezentuje się kolekcja. Ogólnie miałam sześć kolekcji, tylko że gdzieś tam trzy już są w rozpruciu, że tak powiem. No i tak, ogólnie kolekcja bardzo ładna, ale no zobaczymy, co mi się z tamtego urodzi. I fajnie, że y, są te tagi i elementy do wycinania. I dobrze, że mam sześć kolekcji, więc mam dużo elementów do wycięcia <laughs> i tagów, że tak powiem. I tak, to by były zakupy ze sklepiku na strychu. No i jeszcze w Scrap Pasji kupiłam sobie yy, trymer, trymer, gilotynę. Tak się naczytałam, tak się naczytałam, aż w końcu się skusiłam i skusiłam się na tą większą. Ogólnie mam trzy trymery, dwa trymery mam tą, ten trymer z pikownicą, yy, nie pamiętam firmy. I ogólnie jest dobra, ale ostrze się tępi, także masakra. Mam trymer z Fiskarsa, gdzie od początku mi tak krzywo tnie, u góry chyba mi zjeżdża dwa centymetry, dwa milimetry, no. Na dole zjeżdża mi dwa milimetry, mi ucieka po, po skosie mi tnie. No i zdecydowałam się na gilotynę, zastanawiałam się, czy wziąć dużą, czy małą, no ale w sumie mam taki mm, trymer z AliExpress, o dziwo. <laughs> Za chyba dwanaście złotych i on mi do kartek się sprawdza świetnie. On jest taki mały, on chyba ma dwadzieścia dwa centymetry. No a trzydzieści chyba można sobie wyciągnąć i do kartek on mi się świetnie sprawdza. Ostrze to w ogóle jest yy, chyba raz tylko wymieniałam, a trymer mam z dwa lata. No i tak i zdecydowałam się na ten.
No i zobaczymy, jak się sprawdzi. Oby dobrze. <laughs> No na pewno nie będzie mi się ostrze tępić. I tak, i to by były moje zakupy. I żegnam się z wami i zapraszam do kolejnego filmu. Pa!